Oj, my jesteśmy partią, która ma bardzo ekologiczny, innowacyjny program. W naszym programie przede wszystkim Państwo znajdziecie wiele kwestii związanych ze stopniowym odchodzeniem od węgla. Planujemy to, że w dwa tysiące trzydziestym piątym roku z, jak gdyby węgiel przestanie być tym surowcem, z którego będziemy korzystali, aczkolwiek wiemy, że dla nas ważny jest też człowiek i to się tak nie stanie, że będziemy zwalniali ludzi czy wyrzucali, tylko będziemy to stopniowo zastępowali, czyli tam, gdzie są dzisiaj używany węgiel, będziemy to zastępowali kopalniami, znaczy będziemy to za, za, zastępowali elektrowniami słonecznymi, elektrowniami wiatrowymi, które są ekologiczne, nie, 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 nie potrzebują korzystania z węgla. Jesteśmy w Krakowie, miasto, które od września zakaz palenia węglem w, w, w piecach. Również opowiadamy się za tym, żeby dokonać wymiany całościowej w całym, wszystkim osobom, żeby nikt już w Polsce w przeciągu kilku najbliższych lat nie palił węglem w piecach, nie ogrzewał w okresie grzewczym węglem, tylko przeszedł na paliwa ekologiczne. Wymiana odbyłaby się na koszt państwa, tak jak to miało miejsce w Krakowie, z, z pełnym dofinansowaniem. Mamy również y, programy, które, które rozwijają y, działalność ekologiczną w zakresie choćby od, od odstępowania od opakowań plastikowych, rezygnacji z, z rurek plastikowych, które są nagminnie w dalszym ciągu y, w restauracjach czy w barach y, do, dodawane do, do, do napojów. No, wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, jak ekologia jest ważna i jak y, większość ludzi myśli takimi kategoriami, żyję tu i teraz, a my chcemy wskazać, że żyję tu i teraz, ale muszę zostawić tą planetę dla innych, dla swoich dzieci, dla swoich wnuków i oni też muszą się ją cieszyć i z niej, i z niej korzystać. Dlatego my mamy program bardzo innowacyjny, w którym stawiamy na ekologię i na oczyszczenie klimatu i planety naszej.